7 lat, 5 kolekcji, setki elementów i dzisiaj w wasze ręce oddajemy nową kolekcję biżuterii. Wybór oznacza wolność. To jest dla mnie dokładne określenie tego, czym jest wolność. Każdy z nas jest wystarczający, dokładnie taki, jaki jest. I w tej akceptacji szukaliśmy interpretacji wolności właśnie. Freedom Elements. Elements to żywioły. Żywioły, które są w każdym z nas. Podjęłam współpracę z firmą W.KRUK. 7 lat temu to się wszystko zaczęło i ja wtedy powiedziałam, że zależy mi na tym, żeby wszystko było robione w Polsce, żeby to było dzieło rąk rzemieślników, żeby to był kawałek włożonego serca w to. Chciałam, żeby to było naprawdę coś takiego bardzo osobistego i poprosiłam, że potrzebuję mieć kompletną wolność. Każdy z tych elementów niesie tę wolność, którą chciałabym, żeby kobiety, mężczyźni, osoby niebinarne, żeby każdy mógł na sobie nosić i pokazywać światu, kim naprawdę jest. Te żywioły ostatecznie dają nam spokój i równowagę i te żywioły tworzą nas silnymi ludźmi. Czuję się silna. Mogę powiedzieć, że czuję się silniejsza niż kiedykolwiek i czuję też, że ta kolekcja biżuterii Freedom Elements jest lepsza niż kiedykolwiek.